No możemy mieć chyba jako samorządowcy ogromną satysfakcję, że po wielu latach starań udało się nasz stadion miejski kompleksowo zmodernizować. Ta budowla była niełatwa, ponieważ doświadczenia, jakie napotkaliśmy, te przykre poprzez właśnie skutki powodzi z 2010 roku i wcześniej, no, owocowały tym, że tutaj była jedna wielka ruina. Przez kilkadziesiąt lat też nie było tutaj łożonych środków finansowych na modernizację i ostatecznie sytuacja dojrzała do tego, że no podjęliśmy się tego trudu i za kwotę blisko 1 800 000 złotych stadion został zmodernizowany, czyli to były jak gdyby dwa etapy. Pierwszy to jest ta część dotycząca trybun, które wcześniej trudno było nazwać trybunami, bo to były tylko takie, można powiedzieć, zdezelowane ławeczki. Natomiast dzisiaj mamy trybuny na właściwej konstrukcji, prawda, i bezpieczne przede wszystkim. No i przede wszystkim chodzi też o bieżnie z poliuretanu i wszystkie inne miejsca do dyscyplin, poszczególnych dyscyplin w lekkiej atletyce, które są tak ważne, szczególnie dla młodych ludzi, którzy powinni uprawiać lekką atletykę. I stanowi też ten stadion doskonałą bazę dla nauczycieli wychowania fizycznego, ale też dla naszego samorządu, jeśli będziemy na przykład chcieli zorganizować jakieś różnego rodzaju imprezy, jest ta przestrzeń, jest to miejsce i myślę, ono jest przyjazne, ponieważ stadion wygląda estetycznie, ładnie się prezentuje i myślę, że będzie służył nie tylko młodym, ale też i dorosłym mieszkańcom naszej gminy i innym, którzy będą chcieli oczywiście z tego stadionu skorzystać.
Trzeba pogratulować burmistrzowi i Radzie Miasta Bobowej no przecudownej inicjatywy, bo to, co powiedziałem, życzyłem, żeby się odbywał Puchar Klubowych Mistrzów Europy, żeby przyjeżdżała Barcelona, Real, Chelsea, czy nawet Bayern Monachium, czy Borussia Dortmund. Ja uważam tak, że coraz więcej jest takich inicjatyw, coraz więcej powstaje takich stadionów i no żeby to stadiony były wykorzystane, bo ja sądzę, że w Bobowej ten stadion będzie wykorzystany, bo nawet dziś dyskutowałem rano na temat tych orlików. No jest masę orlików, ale te orliki czasem stoją puste, stoją niewykorzystane. I tutaj trzeba pogratulować tej inicjatywy burmistrzowi, Radzie Miasta Bobowej i wszystkim mieszkańcom miasta Bobowa.
Można być dumnym z Bobowej, a tym bardziej, kiedy się pamięta, co się tutaj wydarzyło w roku 2010. Ten stadion był w całości pokryty wodą i mułem. Patrząc na to, co było 6 lat temu i to, co jest dzisiaj, to można powiedzieć, że Bobowej wydarzył się mały cud. Zrobili go ludzie. Poprzednia rada gminy Bobowa, poprzedni burmistrz, który zresztą dzisiaj również jest burmistrzem, także to jest zasługa właśnie tych ludzi, że pozyskali środki finansowe na piękny stadion.
Stadion, mam nadzieję, będzie służył przede wszystkim młodzieży, po to, żeby mogli rozwijać swoje talenty sportowe, ale również nam, samorządowcom, bo my również korzystamy z tego typu obiektów, czasami nawet próbujemy zmierzyć się z młodszymi, bezskutecznie co prawda, ale próbujemy. Myślę, że jest się czym pochwalić, jest z czego być dumnym. Cieszę się, że w gminie Bobowa powstał taki obiekt, który jest obiektem na miarę XXI wieku i że za tym sukcesem stoją samorządowcy z gminy Bobowa.